Jesteśmy na poletkach w Warmenhuizen w Holandii, na poletkach firmy Hazera. Hazera ma dosyć szerokie portfolio, jeśli chodzi o kapusty stożkowe. Na rynku polskim tak naprawdę znajdują się dwie odmiany, sprzedajemy dwie odmiany. Jedną z nich to jest odmiana Dutchman, druga to jest Monarchy. Tutaj widzimy odmianę Dutchman, jest to jedna z najwcześniejszych odmian stożkowych, około 65-70 dni okresu wegetacji. Charakteryzuje się pięknym kolorem, bardzo wyrównanym stożkiem. Jest to kapusta średniej wielkości, idealna na markety. Jest kilka firm w Polsce, która wybrała właśnie odmianę Dutchman. Tą kapustę możemy spotkać w sklepach. Drugą odmianą jest odmiana Monarchy, może przejdziemy do niej. Jest to odmiana o dłuższym okresie wegetacji, bo około 80-85 dni. Jest to odmiana najdłużej w polskim portfolio Hazery w sprzedaży. Jest to odmiana, która charakteryzuje się bardzo dobrymi właściwościami pozbiorczymi i wartością polową, czyli jeśli ta kapusta szybko dojdzie albo po prostu jest kapusta, która musimy zostawić w polu na kilka dni, ona bardzo dobrze znosi te warunki, nie pęka i jest dalej pełnowartościowym towarem. Jest to większa kapusta, jest to kapusta już, która może osiągnąć spokojnie 2 kg. Jesteśmy na poletku z kapustami głowiastymi białymi. I tak od brzegu jest pierwsza wysadzona odmiana, to jest odmiana Newton. Jest to jedna z bardziej wyróżniających się odmian na tym polu, dlatego że już te główki wyszły z liści i tak naprawdę ta kapusta już jest do zbioru. Okres wegetacji tej kapusty jest około 100 dni. W Polsce różnie od 90 do 110, czasami 120 dni ten okres wegetacji może być odmiany Newtona. Cechy charakterystyczne: jest to bardzo duża odmiana, odmiana do kwaszenia, która daje super cieniutką krajankę, bardzo, bardzo długą. Jakość kapusty kwaszonej z Newtona jest niemalże idealna i daje biały materiał kwaszeniowy, a przede wszystkim główki są ogromne. W Polsce średnia główek wychodziła bardzo często powyżej 7 kilogramów, nawet do 11 zdarzały się takie główki. We wcześniejszym okresie, takim około 90 dni, możemy tą kapustę zebrać z pola i sprzedawać i oferować jako na świeży rynek. Idealne gołąbki, materiał do kwaszenia, bardzo duży plon. To są takie główne cechy tej kapusty. Co jeszcze jest fajne w tej kapuście, niesamowicie dobry system korzeniowy. W okresach takiej ogromnej suszy ta kapusta radzi sobie ze względu na ten system korzeniowy z suszą, dosyć łagodnie przechodzi te skrajne temperatury i braki wody. Potem w momencie, kiedy jest dostarczona wilgoć, ona nadrabia, dorasta i jest świetnym materiałem. Natomiast też taką cechą, którą producenci na pewno lubią, jest dużo niższa presja, jeśli chodzi o mączlika i wszelkich innych insektów. Drugą odmianą, którą chcę Państwu pokazać na tym pole, którą mamy na tym poletku, jest to odmiana Tyson. Jest to dosyć nowa odmiana w portfolio Hazery. Jest to odmiana świeżorynkowa, również idealnie nadająca się do kwaszenia. Cechy charakterystyczne. Okres wegetacji około 120 dni, bardzo mocno zbita, ciężka, dająca niesamowicie dużą masę z pola. Rolnicy, producenci ją uwielbiają ze względu na duży plon. Jest to odmiana trochę spłaszczona, dlatego też nadaje się w wielu gospodarstwach na gołąbki. To przeznaczenie gołąbkowe jest tutaj bardzo, bardzo duże. Zaczynamy od jednej z ciekawszych odmian, jest to odmiana Zoltan. W Polsce sprzedawana już jest od wielu lat, ma swoją dosyć wysoką pozycję handlową. Odmiana 130-140 dni okres wegetacji, jak praktycznie wszystkie odmiany, które są z przeznaczeniem do przechowania. Zdrowa produkcja, bardzo fajny zielony liść. To są takie cechy charakterystyczne. Niesamowicie mocny system korzeniowy. W wielu miejscach, nawet na polach, które były problemy z kiłą, ta kapusta dała sobie radę ze względu na ten system korzeniowy, który nie poddał się presji kiły kapuścianej. Niesamowicie dobry plon, wysoki plon, ładna zielona kapusta i dobra do przechowania. Następne odmiany przechowalnicze to jest Lukas. Lukas odmiana też przechowalnicza, idealnie okrągła główka. To jest w tej kapuście bardzo dobre przechowanie praktycznie do późnej wiosny. Następna odmiana, struktura.
Za chwileczkę będziemy mówić o jej siostrzanej wersji, czyli o Ablu, ale ta struktura również znajduje coraz więcej producentów w Polsce, jest chętnie uprawiana. Bardzo wysoka nóżka, dobry przewiew, odporna na choroby, choroby grzybowe, niska presja wciornastka i niska presja mączlika. Jedną z najważniejszych odmian przechowalniczych w portfolio Hazery jest to odmiana Abel. Abel, odmiana na bardzo wysokiej nóżce, bardzo długi okres wegetacji, około 140-150 dni. Cechy charakterystyczne to bardzo zdrowa produkcja. Wysoka nóżka pozwala na przewiew powietrza w tej kapuście, mniejsza presja chorób grzybowych i też bardzo, co rolnicy podkreślają, niska presja wciornastka i mączlika, a w przechowaniu no, nieoceniona kapusta, która na rynku praktycznie dominuje przechowanie. Jedna z najciekawszych odmian kapust, jakie pojawiły się na rynku, jest to odmiana, jest to typ kapusty płaskiej, idealna odmiana delikatesowa. W Polsce przyjęła się odmiana Callaway, która została nagrodzona w zeszłym roku na targach Fresh Market, a charakteryzuje się spłaszczonym pokrojem, przeznaczenie głównie delikatesowe i to, co panie lubią najbardziej, czyli gołąbki. Okres wegetacji około 70-75 dni. Można ją uprawiać przez cały okres wegetacji w gruncie. Odmiana, która tak naprawdę zdominowała rynek kapust płaskich w Polsce. Jeśli Państwo szukacie kapusty delikatesowej, słodkiej, na surówki, na wczesne kwaszenie, takie kwaszenie kapust niesamowicie smacznych, to polecam kapustę Kabis. Jest to odmiana o krótkim okresie wegetacji, uprawiana od wczesnej wiosny do jesieni. Główki w zależności od ilości nasadzeń mogą być od 1,5 do 3 kg i więcej. Są pasjonaci, że tą kapustę kwaszą i z tego mają naprawdę delikatesową kwaszoną kapustę.